Dzień dobry Państwu. Mówienie o lewicy i prawicy w kontekście kościelnych hierarchów jest niezbyt trafne, bo kardynałowie są w pierwszej kolejności duchownymi, a dopiero w dalszej angażują się w kwestie polityczne. A przynajmniej tak to chyba powinno wyglądać. Jestem jednak dziennikarzem i politologiem, a nie teologiem. Chciałbym się zatem przyjrzeć tej lewicowej, czy może lepiej rzecz ujmując, progresywnej frakcji Kolegium Kardynalskiego. Przygotowałem dla Państwa specjalny ranking dziesięciu najbardziej progresywnych purpuratów. Jeszcze raz podkreślę jedynie, że mówiąc o lewicy, mam na myśli kategorie polityczne, a nie religijne. Miejsce dziesiąte wędruje do dobrze znanego naszej prawicy, niemieckiego kardynała Reinharda Marxa. Znienawidzić mogą go już za samo nazwisko, ale poglądy ma równie ciekawe, co jego rodak filozof. Doświadczenie bardzo bogate. Siedemdziesięciodwulatek jest arcybiskupem Monachium i Fryzyngii, czyli diecezji, którą dawniej kierował kardynał Ratzinger. Był także przewodniczącym niemieckiego episkopatu. To hierarcha niesamowicie progresywny, zwolennik tak zwanej niemieckiej drogi synodalnej. Uważa, że katechizm nie jest wyryty w kamieniu, a Kościół może się zmieniać. Kardynał uważa, że związki osób tej samej płci powinny być błogosławione przez Kościół. Choć Marx założył fundację mającą pomagać ofiarom nadużyć w Kościele i przeznaczył na nią pięćset tysięcy euro z własnych środków, zarzucano mu, że w dwóch przypadkach nadużyć nie postępował w sposób właściwy. Jego szanse na zostanie papieżem są raczej niewielkie. Na miejscu dziewiątym ląduje emerytowany arcybiskup Wellington w Nowej Zelandii, kardynał John Dew. Już od dwa tysiące piątego roku domagał się, by umożliwić przyjmowanie Komunii Świętej osobom rozwiedzionym, które żyją w nowych związkach. Hierarcha krytykował dotychczasowe nauczanie Kościoła o osobach L G B T plus czy migrantach oraz odrzucanie potrzeb tych społeczności.
Kiedy nauczanie Kościoła jest wyjaśniane w taki sposób, że mówi ludziom, iż są wewnętrznie nieuporządkowani lub że prowadzą złe życie, ludzie czują, że nie są w stanie sprostać oczekiwaniom, zamiast traktować to jako coś pomocnego, wspierającego i zachęcającego, mówił w dwa tysiące osiemnastym roku. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku kardynał Dew został oskarżony o molestowanie seksualne, którego miał dopuścić się w latach siedemdziesiątych w sierocińcu świętego Józefa w Upper Hutt. Do czasu wyjaśnienia sprawy hierarcha odsunął się od wszystkich kościelnych obowiązków. Policja umorzyła śledztwo w tej sprawie. W tym czasie oddzielne dochodzenie prowadziły także instytucje watykańskie. Ostatecznie również i kościelne śledztwo zostało umorzone, a hierarcha oczyszczony ze wszystkich zarzutów. Jednak jego wiek i wcześniejsze oskarżenia sprawiają, że większe szanse na zostanie papieżem ma Whoopi Goldberg niż on sam. Miejsce ósme przyznaje kardynałowi, który jest metropolitą Manili na Filipinach. Jose Advincula, bo o nim mowa, ma siedemdziesiąt dwa lata. Advincula niemal całkowicie podziela wizję Kościoła papieża Franciszka. W swojej posłudze zwraca szczególną uwagę na inkluzywność wobec różnych środowisk, także wobec społeczności L G B T plus. Potrafi być także stanowczy. Zawiesił w czynnościach kapłańskich duchownego, który brał udział w publicznej bójce. Advincula zaproponował temu księdzu terapię, a gdy ten odmówił, sięgnął po surowe kary kanoniczne. Szanse na zostanie papieżem? Niewielkie, ale przecież wszystko może się zdarzyć. Miejsce siódme wędruje do kardynała Carlosa Gustavo Castillo Mattasoglio. siedemdziesięciopięcioletni metropolita Limy to przedstawiciel teologii wyzwolenia. Wspiera społeczność L G B T. Nie zajmuje jasnego stanowiska w sprawie przerywania ciąży. Krytykuje klerykalizm i ogólnie mija się z dotychczasowym tradycyjnym nauczaniem Kościoła na wielu poziomach. Na papieża nieco za stary i troszkę mało znany. Miejsce szóste to sześćdziesięcioletni metropolita Madrytu, kardynał José Cobo Cano. Uważa, że migracja stanowi szansę na rozkwit sekularyzowanego Kościoła w Hiszpanii. Kiedy odwiedzam parafię w Madrycie, widzę twarze Peruwiańczyków, Kolumbijczyków, Wenezuelczyków, a nawet Chińczyków. To pomaga parafiom odmłodzić się i wzbogacić, a także żyć innym sposobem bycia Kościołem, mówił w jednym ze swoich wywiadów. Jest także otwarty na środowiska L G B T plus.
Po tym, jak Watykan wydał instrukcję nakazującą błogosławienie par homoseksualnych, część duchowieństwa diecezji madryckiej napisała list do papieża, wyrażając sprzeciw. Cobo Cano zganił ich za nieposłuszeństwo i zapewnił, że w Madrycie pary homoseksualne będą błogosławione. Szanse na papiestwo? To dość poważna kandydatura, ale wydaje się nieco za młody. Kardynałowie boją się pontyfikatu, który może potrwać dwadzieścia czy trzydzieści lat. Miejsce piąte dla kardynała Jean-Marca Avelina. Zgadliście, to Francuz. Ma sześćdziesiąt sześć lat i jest arcybiskupem Marsylii. Plotki na mieście od lat mówią, że Franciszek widział go jako swojego następcę. Zresztą podobno byli najlepszymi psiapsi. Jest lubiany, kulturalny i mega inteligentny. Nie za bardzo lubi mówić o kwestiach światopoglądowych, ale zawsze staje po stronie słabszych i ubogich, zwłaszcza migrantów. To postać bardzo wyważona i uchodzi za sympatycznego. Jest otwarty na dialog międzyreligijny, zwłaszcza ze światem islamu. Czy zostanie papieżem? Nie wiem, ale szanse są. Miejsce czwarte. I tutaj mówimy, proszę Państwa, o jednym z najpoważniejszych papabili, czyli ludzi, którzy są obstawiani jako pewniki na tron Piotrowy, na to, żeby zostać następcami Franciszka. Ten kardynał krytykuje Trumpa za podejście do polityki migracyjnej. Jest doktorem filozofii i literatury. Popiera błogosławienie par tej samej płci. Uważa, że należy znieść celibat. Apeluje o walkę ze zmianami klimatu. Uważa, że osoby rozwiedzione i w ponownych związkach powinny móc przystępować do komunii. Chodzi oczywiście o metropolitę Bolonii, Matteo Marię Zuppiego, który ma sześćdziesiąt dziewięć lat. Ani za młody, ani za stary. Na pewno jest to gwarancja kontynuacji pontyfikatu Franciszka. Szanse na papiestwo? Bardzo duże. Miejsce trzecie otrzymuje kardynał Americo Manuel Aguiar Alves. Ma zaledwie pięćdziesiąt dwa lata, a kardynałem został całkiem niedawno, więc trochę mu doświadczenia w tym wielkim, kościelnym świecie brakuje. Ale jeśli o którymkolwiek purpuracie można powiedzieć wprost, że jest lewakiem, to na pewno o nim. Co więcej, on się na milion procent o to nie obrazi. Zanim wstąpił do seminarium duchownego, należał bowiem do partii socjalistycznej, z którą sympatyzuje do dziś. Był nawet miejskim radnym z ramienia tego ugrupowania.
Jestem przekonany, że tego rodzaju służba publiczna jest obowiązkiem nas wszystkich. Polityka to szlachetne zajęcie i jako taka powinna być przedstawiana młodym ludziom, mówił w jednym z wywiadów, nie kryjąc dumy z tego, że sam był politykiem. Niedawno uczestniczył w kongresie zamykającym zjazd portugalskiej Partii Komunistycznej. Swoją obecność tłumaczył tym, że partia ta jest bliska ludziom i że nie miałby problemu uczestniczyć w spotkaniu organizowanym przez partię prawicową, jeśli zajmowałaby się prawdziwymi problemami jego rodaków Portugalczyków. Szanse na papiestwo? Młody jest, ale może na następnym konklawe. Drugie miejsce na podium wędruje do kardynała Timothy'ego Radcliffe'a. Bardzo ciekawa, niesamowicie wykształcona postać. Ukończył między innymi Oxford, studiował też w Paryżu. To brytyjski zakonnik, a dokładnie dominikanin. Na papieża raczej za stary, bo ma siedemdziesiąt dziewięć lat. W dwa tysiące piątym roku, gdy Watykan debatował nad tym, czy mężczyźni z pociągiem do osób tej samej płci powinni być przyjmowani do seminariów po skandalach związanych z wykorzystywaniem seksualnym przez duchownych, ojciec Radcliffe powiedział, że skłonność nie powinna wykluczać mężczyzn z kapłaństwa, ale że ci, którzy sprzeciwiają się takim kandydaturom na księży, powinni być z niego wykluczeni. W dwa tysiące dwunastym roku e, ojciec Radcliffe poparł związki partnerskie osób tej samej płci, którym Watykan no, raczej był przeciwny, i hierarcha napisał w The Tablet, że związki homoseksualne należy pielęgnować i wspierać oraz że Bóg miłości może być obecny w każdej prawdziwej miłości. Radcliffe często odprawiał msze dla homoseksualnych katolików, tak zwane msze Soho w Londynie. W wypowiedziach na inne tematy angielski dominikanin wyraził swoje poparcie dla złagodzenia ograniczeń dotyczących Komunii Świętej dla rozwiedzionych i ponownie zamężnych. I pierwsze miejsce na naszej liście zajmuje metropolita Luksemburga Jean-Claude Hollerich. Ma sześćdziesiąt sześć lat. Podobnie jak papież Franciszek jest jezuitą. Studiował w Rzymie, pracował w Japonii, następnie studiował w Monachium i w Belgii, a po święceniach znowu pojechał do Tokio, gdzie przez siedemnaście lat uczył niemieckiego. Hierarcha uważa, że kobiety powinny przyjmować święcenia kapłańskie. Twierdzi, że należy błogosławić związki jednopłciowe i jest przekonany, że należy znieść celibat. Szanse na papiestwo? Umiarkowane. Raczej kardynałowie nie zdecydują się na wybór kolejnego jezuity.
Ale kto wie? W kolegium kardynalskim sporo jest takich postaci. Zwróciłem uwagę tylko na dziesięciu. Warto mieć na względzie, że nawet jeśli żaden z nich nie zostanie papieżem, to z całą pewnością nie wybiorą kandydata, który będzie reprezentował odmienne wartości. Najciekawsze jest dla mnie jednak to, że najważniejsi hierarchowie kościelni są bardziej otwarci i inkluzywni niż deklarująca przywiązanie do Kościoła polska prawica. Dziękuję Państwu za uwagę. Proszę o komentarze, lajki, oczywiście subskrypcje na YouTubie. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy na Facebooku, Instagramie, Spotify i TikToku. A przy okazji zapowiadam, że już wkrótce ukaże się kolejny odcinek z tego specjalnego papieskiego cyklu, w którym powiem o dziesięciu najbardziej konserwatywnych przedstawicielach Kolegium Kardynalskiego. Pozdrawiam Państwa i wszystkiego dobrego.